Hej wszystkim! Witam was w odcinku, w którym jestem z moim bratem.
Siema.
Po raz nie wiem który. Namówiłam go na filmik.
Trzeci.
<laughs> Namówiłam go na filmik znowu ze mną, w którym będziemy robić dwie prawdy i jedno kłamstwo.
Drugi.
Ta os- będziemy musieli wzajemnie zgadywać. Ta osoba, która przegra, wstawimy na końcu filmiku jakieś nasze upokarzające zdjęcie lub zdjęcie z dzieciństwa.
Albo z dzieciństwa może.
A więc bierzemy się do roboty. Jak się stresuję, puszczam bąki. Jak mam okres, płaczę kilka razy dziennie. Jak miałam pięć lat, robiłam majt- w siku w majtki.
Tak się stresuję, że puszczasz bąka, to to nieprawda.
<laughs> No, czyli jeden punkt dla ciebie.
Pierwsze, uprawiałem już seks.
No.
Drugie, mam urodziny pierwszego sierpnia. Trzecie, lubię słuchać Kwiatkowskiego.
Czyli kłamstwo jest to, że lubi słuchać Kwiatkowskiego. Punkt dla mnie. Jak byłam malutka, zdarzyło mi się robić kupę w majtki e, u mojej kuzynki w łóżku. Mam łupież na głowie i nie znam się na żartach.
To każde jest prawda.
<laughs>
<laughs> Nie no, masz łupież na głowę, to jest ten, nieprawda.
Ej, nie psuj mi mojej fryzury. Jeden punkt dla Darka. Bum.
Spałem z misiem, lubię poniedziałki oraz lubię szpinak.
No. Nie lubisz szpinaku. Y, moim ulubionym zwierzęciem są delfinki. Kiedy śpię, kocham się przytulać. Jestem maniaczką czystości.
Kiedy śpisz, lubisz się przytulać, to jest nieprawda.
To jest prawda. A, jeden punkt dla mnie.
Ale ty masz syf w pokoju gorszy niż ja.
Uuu. No dlatego mówię, że no czyli kłamstwem było to, że jestem maniaczką czystości.
Mam pieprzyka na kostce. Ostatnio dużo biegam. Jak byłem młodszy, miałem kraba.
Nie masz pieprzyka na stopie.
No dobra.
Bo tamte dwa są prawda, więc...
<laughs> No dobra.
Okej, punkt dla mnie.
No tak.
Mogę podnieść czterdzieści kilo na klatę. Zawsze zajmowałam pierwsze miejsca w bieganiu. Golę się codziennie.
Okej, a to, a to pierwsze co było?
Że mogę podnieść czterdzieści kilo na klatę.
A, no to to jest nieprawda. No to to już każdy wie.
Wiesz co? Zobaczymy. Pokażemy.
Zaraz zobaczycie, jak Klaudia wciska jej czterdzieści kilo na klatę. <laughs> Okej, no to nie wiem, czy Klaudia jest gotowa. Okej, Klaudynka. <laughs> A wiecie, ej, ogólnie te ciężarki mają po osiem kilo. Albo siedem i pół. No dawaj, podnieś, podnieś.
Oś!
szesnaście kilo. Trzy razy chociaż.
As!
Dwa. Tak, oto wasza X MissKlaudia X sobie podnosi. Dawaj, jak najwięcej. Bo zamiast czterdziestu raz to podniesie szesnaście dziesięć.
O, już podniosłam dużo!
pięć może.
Nawet nie wiem, jak to się prawidłowo podnosi, bo ja zazwyczaj nie robię takich.
No ogólnie to nawet źle byś trzymała tą sztangę, ale...
<laughs> Źle? Co mam tak robić?
<laughs> Nie, nie, bo mi rozwalisz pokój. Po prostu to rób. Dawaj, jeszcze trzy razy, bo jest śmiesznie.
Nie mogę!
Dobra, puszczaj to.
Ała!
Macie tutaj oryginalny śmiech właśnie. To nie jest tak, że ona jeszcze tak ładnie wygląda zawsze. <laughs> Bo jak widzicie, też udaje walenia. <laughs> Okej. Dawaj, Klaudia.
Ostatni.
No, ostatnie.
A jak się w ogóle to prawidłowo podnosi? A dobrze podnoszę?
Bo nie mam sztangi jeszcze.
A dobrze podnoszę, czy źle?
To jest jakieś dziwne w ogóle, bo powinnaś mieć ławeczkę, ale okej. Okay. A Klaudia tam sobie z podłogi wystartuje, też jest dobrze. Można jej wybaczyć z powodu jej doległości niektórych.
Koniec!
<laughs> Koniec. Nie lubię, jak dziewczyna ma leginsy. Wpadłem do Warty, jak <laughs> miałem siedem lat, do rzeki. Także się ześlizgnąłem z kamieniem. Nie lubię swoich dołeczków.
Kłamstwem jest to, że nie lubi dziewczyn w leginsach, ponieważ kocha dziewczyny w leginsach, nawet ma polubioną stronę na Facebooku. Dziewczyny w leginsach, czy jakieś wulgarniejsze.
Dupcie. <laughs>
Dupcie, dokładnie, <clears throat> jak to y, każdy facet. Kiedy chodzę, muszę nadeptywać krateczki w, ce w cegiełkach. Jestem uzależniona od czekolady. Nigdy nie miałam złamanej nogi.
Chyba z tą czekoladą to jest nieprawda. Bo ty na nadeptujesz na...
What?
Nadeptujesz na te, te kwadraciki.
Nie, właśnie chodzi o to, że ja muszę, że ja nadeptuję pomiędzy.
A.
<laughs> <laughs> Pomiędzy, czyli w te puste, puste pola.
<laughs> Ale właśnie, albo jeszcze... Albo idziemy, idziemy, a ona na przykład czyta każdą rejestrację samochodu, nie?
I muszę ją zapamiętywać, nieważne.
I mi i potem mówi tylko jeden, dwa, trzy, <laughs> i tak cały czas.
A więc y, ja dostałam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ja dostałam sześć, Darek dostał trzy punkty. Ja wygrałam, wklejamy y, zdjęcie Darka z młodości.
Mmm. I look good.
Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w następnym odcinku.
Na razie.
Pa!